Chcę Wam przedstawić rurę Peflexa elastyczną. Wezmę miarkę. Zaraz Wam pokażę co jak. Rura w ten sposób się prezentuje. Już trochę ją wyciągnąłem. Jest fajna, leciutka rura. W taki sposób w środku się prezentuje. Gruba folia. Naprawdę gruba. Nic się nie rwie, nic nie pęka. W środku wygląda to tak. Zamiast wełny włóknina jest. Fajna włóknina, nic nie gryzie, nic nie koli. Tylko najlepsze to, że włókninę tak włożyli, że zamiast ta pierwsza warstwa, jak widzicie, jest tu, a to druga powinna iść na krzyż, a jest nie dano na krzyż, tylko tak włożyli, jak włożyli. I za taką drogą, za 440 zł rurę, no to jest niezbyt fachowo porobione, nie? Wam powiem o tej rurze. Tak. Po całości tak idzie. Że zawinięte w ogóle nie jest na krzyż, nie jest przyplecione, tylko tak włożone, jak widzicie. I to jest po całości tak rury. Normalnie tragedia. Myślałem, że oni to jakoś przeplatają na krzyż czy coś, a tu o, masz na krzyż. Dobra, zmierzymy. Zmierzymy rurę, ile ona ma. No wiadomo, że 5 metrów ma, nie? Tak normalnie ona ma 20... Dobra, kurde, na kuchni. 27-28 cm ona ma wysokości. Zobaczymy. Grubości ta wełna. Mówię, że ma 5 cm grubości. Zaraz zobaczę, czy ona ma faktycznie 5. Czy nie ma 5. Kurde. Muszę odłożyć was. Dobra, powracając do was. Wcale nie ma 5 cm, jak podaje producent, ma po 2 cm ona grubości. Więc razem będzie miała 4 cm, a nie będzie miała przysłowiowych 5, 10 mm, jak podaje producent. Ma naprawdę 40 mm grubości. Ale i tak się łapie. Łapie się. W przedziale przemarzania tam tego pierdzielenia.
O 4 cm. O kurde, mi się przewalił. 4 cm bezproblemowo sobie radzi przy minus 20 stopniach, a minus 20 stopni rzadko kiedy mamy, więc to nie Syberia. Więc w taki sposób to się prezentuje. No. Tutaj mogę rurę Peflexa powiesić. Tutaj ma naprawdę 203 mm. A dlaczego wziąłem grubszą? Dlatego dałem grubszą, bo załamania jest. Na przykład jak widzicie, ona tak się załamuje, tutaj wykręca. Tak będę się starał, żeby tak najmniej to załamanie wyszło. Jeżeli tu damy i puścimy, bo ja nie robię na sztywno, samemu robię, więc daję elastyczne rury, a później przerzucam na przejściówki na 160 i 160 w maszynę wchodzi. I dlatego takie kupiłem większe. Teraz kupię dwie rury 160 i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nie będę kombinował i się męczył z tym. Dlatego takie dałem, ponieważ tak samo jak tutaj nawiew i wywiew wchodzi w tutaj, przechodzi przez ścianę, będzie załamanie. A tam masakrycznie ciężko jest to wykonać, jak już podbitka zrobiona, wszystko jest zrobione. Dlatego elastyczna rura idzie. Musi być z tego jakieś wyjście i dlatego dwusetka jest dana, bo się załamie trochę i ta przestrzeń tam w środku się zmniejszy. A jak zmniejszymy ją 160, to masakra, naprawdę już nie wyjdzie. Tak średnica przepływu powietrza tak jakby wyszła przy 160, przy 200 na załamaniu, nie? Dlatego wykorzystuję tą rurę, a nie 160 na taki mały domek. Zaczynamy rekuperację. Jak zacząć rekuperację? Rekuperację zaczynamy od pierwszego momentu wyznaczenia sobie punktu. Punktu, w którym ma się znajdować ta puszka rozprężna, którą mamy tutaj, to jest puszka. Powracając do tematu. Tu mam, wam pokażę, takie blaszki kupiłem w kształcie literki L. Tu mamy, montujemy je w ten sposób, że tutaj przykręcam jedno, tu drugo. Oczywiście odstęp jest, chodzi o 94 cm. No i to blacho regulujemy sobie, czy chcemy ciaśniej, czy nie, nie? Jeżeli nam piłka zejdzie trochę. No dobra, ale powracając do tematu. W taki sposób przykręcam I przykręcam ku górze. To będzie odwrotnie, bo tutaj mamy równiejszą płaszczyznę, a tu mamy taką, wiecie, jak to deska z palet, nie? W ten sposób to akurat sobie tutaj zamontuję, przykręcę. Sobie przykręcamy w ten sposób. Tutaj sobie wymierzyłem, że ma być w tym punkcie i w tym punkcie. Odtąd do ściany, dotąd metr, ale metr liczymy. Do tego momentu metr liczymy. Nie do środka, tylko do krawędzi metr. I w ten sposób się odlicza metr od ściany po suficie, gdzie ma znajdować się puszka, która będzie tutaj akurat w przedsionku, w wejściu, wiatrołapie, tak zwał jak zwał. Można różnie to nazwać. Ona tutaj się będzie znajdowała i ona mi będzie wyciągała stąd powietrze. No bo wiecie, tu będzie ogrzewanie podłogowe, a tu będzie w tym obiekcie będzie przejście, które będzie zrobione z szyby, więc będzie się otwierało w obu kierunkach. Takie drzwi dzielone będą. I dlatego tu będzie powietrze się kumulowało, nie? Jak będziemy drzwi otwierać, no tam zimne powietrze nam nie wpadnie zimą tam dalej, nie? Tylko one tutaj będzie się wytracało. I będzie też wentylacja jako... I tutaj będzie też powietrze, nie będzie krążyło tak, więc podłogówka co się nagrzeje, co tutaj skumuluje ciepło, będzie wyciągane. Wiadomo, tu też będą kurtki, będą buty zimowe. Wiadomo, jak ze śniegu przychodzimy, to wiadomo, wilgoć tu będzie większa niż w innych pomieszczeniach. Dlatego to montuję akurat to tu, w takim pierwszym temacie. I tutaj sobie przykręcam, wyznaczam sobie środek, mierzę i w którym punkcie ma być, mniej więcej. Sobie to akurat nie obrysowałem. Muszę zmierzyć sobie i wyznaczyć środek pomieszczenia i w którym punkcie to zamontować, nie? I to mój błąd, że kupiłem te elki. Przejdę dalej, gdzie już wełną poleciałem, sufit. Tu mamy sufit w wełnie, nie?
I tej elektry damy, no bo jak już sznurki poszły, wełna jest, no to jak? Normalnie. Bierzemy blaszki, niepotrzebnie je kupowałem po złotówce sztuka, 2 złote w plecy, nie? A wystarczyło taśmę perforowaną wziąć, co stosujemy do, już wam mówię, co stosujemy do uchwycenia tych przewodów, tych rur FI75. Montujemy je i one się na nich trzymają, więc mogłem to wykorzystać, poucinać kawałki i na tych taśmach przykręcić, też by wytrzymało, wytrzymałoby bez problemu. No dobra, więc to na tyle. Zabieram się do prac dalszych.